Co wiecie o tym chłopaku, który się właśnie zatrudnił? To protegowany Almy Ray? A co ona ma do industrial Harelex? Dobrze go pilnujcie i informujcie mnie, jeśli zrobi coś dziwnego. Kończę. Jestem wykwalifikowaną sekretarką. Zamknij się. Majra mnie poprosiła. Nie mam nic wspólnego z bufetem. Co robisz w moim gabinecie? Sprawdzałem dane drużyny, która u nas gości. Dobrze. Nie zapominaj, że nasi uczniowie mają wygrać. Jasne. Zajmij się przyjęciem powitalnym, na którym będzie panował pokój, sok pomarańczowy i szczęście. Oczywiście. A ty, Alicjo, pomożesz mu. Mam jeszcze zostać na cały wieczór? Tak. To niesprawiedliwe. Co takiego? Nie marudź. Gaston, po imprezie chłopcy muszą wypocząć Żeby jutro dokopać naszym gościom Jasne, zrozumiałeś? Dokopać, tak Wyjdź Czemu tak cię drażni, jak mówię, że Roberta jest naszą córką? Mówiłam ci, że nie wiem, ale błagam, nie mów tak to jak mam o nie mówić? Po imieniu. Roberta Alejandra. Almo ktoś cię szuka. Cześć kochanie. Kochanie? Lupi to zrozum. Nie mogłam mieć dzieci. Robiłam wszystko, co możliwe. Dlatego Raimundo i ja zdecydowaliśmy się na adopcję. Daliśmy jej całą naszą miłość i sympatię. Ale Lola zaczęła dorastać i sprawiała kłopoty. Tak. Ta dziewczyna nie spełnia naszych oczekiwań. Jest bardzo niewdzięczna. Nie rozumiem. Mówicie o Loli, jakby była złym zakupem? Adopcja nie jest łatwa. To bardzo delikatna sprawa, tato. Jaka adopcja? Dziwnie się zachowujesz. Niby dlaczego? Jesteśmy młode. Dorać mi coś, masz doświadczenie. Cześć dziewczyny. Siemka. Chcieliśmy wam tylko powiedzieć, że impreza jest już gotowa. Masz z kim tańczyć aż do rana. Nie gadaj. Jasne. Sama wybieram partnerów. Daj szansę mojemu kumplowi. Zapomnij, to moja dziewczyna. Przestańcie. Chodźmy, bo coś tu śmierdzi. Zapowiada się super impreza. Napijesz się czegoś? Chętnie. Mia? Jestem Elso, nie pamiętasz? Poznaliśmy się trzy lata temu na plaży, Carmen Nie pamiętam, ale witaj Wyglądałaś bosko Jak zwykle Nie słyszałeś, że cię nie pamięta? Ciebie tam nie było, więc się zamknij Ale teraz jestem Jeśli nie wiesz, to co? Obiję ci gębę Nie bijcie się Dobra Ale tylko ze względu na ciebie Dziękuję. Co z tobą? Ze mną? Jestem oburzony. Nikogo nie interesuje twój nastrój, Reverte. Idź już. Najpierw coś sobie wyjaśnimy. Roberta o tym wie? Nie. Czekamy na dogodny moment, żeby jej powiedzieć. Nie musisz się tłumaczyć. Jasne. Pan się nigdy z niczego nie tłumaczy. Na pewno nie panu. Ale Robercie tak. Ona się na to nie zgodzi. Skąd pan wie? Bo to moja córka i dobrze wiem, co czuję. Martinie, to sprawa między mną a panem Koludzim I Robertą też. Zabraniam wam się spotykać. Roblesowie szykują się do adopcji? Tak. Denerwują się. Czemu? Adopcja to bardzo skomplikowana sprawa. Może wstrząsnąć całą rodziną. Nic nie rozumiem. Czemu adopcja budzi taki lęk? Adoptuje się dziecko po to, żeby cała rodzina je pokochała, prawda? O co chodzi? To nie Rodriguezowie chcieli adoptować dziecko? Oni też. To za zbieg okoliczności, właśnie. Myślicie, że nie wiem, że zmieniliście temat, jak przyszłam? Jeśli nie chcecie mi nic powiedzieć, to trudno. Tylko nie traktujcie mnie jak głupiej. Uspokój się, nie. Wkurza mnie, że wyłączacie mnie z rozmowy. Ale ja już dorosłam. Zostańcie ze swoją grzeczną córeczką. Ona na pewno was zrozumie. Lola, proszę. Zostaw ją. Wierzę, że ona już taka jest. Tato, daj spokój. Kiedy powiecie jej prawdę? Jak przyjdzie czas? Kiedy? nie rozumiem. Teraz dziś. Nie lubi to. Włagam. To decyzja Twojego taty i moja. Nie wtrącaj się. Dobrze. Ale dam jej coś czego nigdy od Was nie dostała. Uczucie, tato.